Siema, dzisiaj wam pokażę mój staw na Sylwestra dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego. No to pierwsze Dangery od Pyromaxa, potem Crashe od Pyromaxa, Hammery M jeden od, od Gao, o takie, bardzo fajne. Mm. Półgramowe strzelałem na jeden gram. Talizmany od Jorge, trzy, trzy gramowe, jedna petarda zero przecinek piętnaście gram. Trzy, dwie paczki True M od Detonante, hashtag trzy od Salon Roger. Paczka Tiger Thunder od Arki J C zero pięć z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Delowa Rana, Matabruja ruskie, Achtungi od Komety, Titan Crackers od Pyromaxa, Nebelszlagi od Fun-, od Funke, T P dwa od, y, Tropika, te dwa, te trzy gramowe emitery, Signalos trzy zero od Dextrina, T P siedem od Tomaszka, trzy, trzy paczki P S trójek i od Funke i paczka Srebrna Piratka od Maxema, F P trój, F P trójka N W P od Jorge z dwa tysiące szesnastego, T P siedem, kolejna paczka od Tomaszka, Blitz Ramsy, yy, od, yy, Iskry, yy, C cztery, yy, dwa tysiące osiemnastego, par-, yy, partia ósma od Pyromaxa, Hammery H dwa z dwa tysiące dziewiętnastego od Gao, yy, Hammery H dwa G T R od Gao, Scream trzy S od Funke, Dubum pięć G od, y, Klaseka, Kolpo od Buffalo, czyli Zeny, N-, najprawdopodobniej, nie jestem pewny. Titan Blitz trzy o-, Crackling od Funke z dwa tysiące szesnastego, Pięciopak F P tr-, F P trój, F P trójki New Edition z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Bomber karabinki od Hestii, Mini Cor-, Corsair od Hestii, dwu-, y, dwa efekty z bączkiem, Achtungi X S, y, nowe od Hestii, Corsa-, Corsarz od Hestii, pi-, y, gu-, m, takie gówienko, dwa, dwa pięciopaki P P trójek od Komety, mm, Flash Bangery od Maxema, Angry Clown X S od Pyro Bandits, e, paczka Blitzramsów cała od Iskry, Musiałem przerwać, ale musiałem coś zrobić. Mam Matchshota od Pyro World, T pięć od Funke, najlepsza partia. Explosive cztery, najstarsza wersja od Jorge. Nitro Pikoleki od Pyromaxa z Dino. Widowmakery od Jorge. Od, znaczy od Tropika, przepraszam, z bączkiem. Explosive cztery od Jorge z dwa tysiące czternastego. Big Corsair od Jorge J zero cztery z dwa tysiące jedenastego. Big, Big Football Cracker X X L od, yy, od Komety z dwa tysiące trzynastego. Mm. Cztery granaty od Tropika. Yy, granaty na zaweczkę od Hestii. Bank od Triplexa. Hamery H dwa L, H dwa od Gao z dwa tysiące osiemnastego. Dwie paczki C cztery, jedna partia dwa tysiące osiemnaście myślnik dziewięć, druga dwa tysiące osiemnaście myślnik siedem. Stare żuki na N W P pakowane po dziesięć od Komety. B S C dwudziestogramowe, pokażę, jak wyglądają. O tak. Tak wyglądają. Funke Trueno na number six. sześć znaczy od Funke, a B S C dwudziestogramowe są od Triplexa. Funke Petarda pięć Blue od, mm, od Funke. F Funke Petarda trzy Blue od Funke. Ultra Slippery Medium od Dextrina. F, kolejny pięciopek F P trójek New Edition z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Krachmeny z dwa tysiące dziewiętnastego od Gao. F P trójki N W P White od Jorge. F P trzy N W P z dwa tysiące siedemnastego od Jorge. F P trójki z dwa tysiące osiemnastego z gliną od Jorge. Stare Hammery H dwa od Gao z dwa tysiące siedemnastego. Mini Corsair od Hestii z bączkiem. Petarda cierna od Arki. Super Cracker, najstarsza wersja od Jorge. Piccolo Corsair, też najstarsza wersja od Jorge. Mini Corsair od Tropika. Mini Corsarz, Mini Corsarz od Dragona. Super Cracker Ta wersja z dwa tysiące jedenastego bodajże. Super Cracker od Jorge z dwa tysiące trzynastego. Piccolo Corsair od Jorge. Kolejne, kolejne, kolejne Piccolo Corsair od Jorge. Cztery paczki o, Skyrockets od Jorge. Jedna luźna sztuka taka. Łukowe motyle Flying Bangers od S R Pyro. Mm, co tu jeszcze mamy? Y, y, Jumbo Color Wrestling Thunder od Funke z dwa tysiące dwunastego na W P, ale turkusowe. O tak się prezentują. Czyli te mocniejsze niż te z różową. Lady Crackers od y, od Super Power, od Lady Crackers od Super Powera. Ma, mały kamikadze od Jorge. Fever W S P od Tomaszka, sto, sto motyl, pszczółek. F P, F P trzy od Feniksa z dwa tysiące dziesiątego. Czy tam dziewiątego, nie pamiętam. Demony stare od, od, od Triplexa. Nie jestem pewny. Sprawdzę dla pewności. Gdzie to? A nie, nie, nie ma napisane, ale chyba Triplex mi się wydaje. Nie jest... Poprawcie mnie w komentarzach, jak nie mam racji. No dobra. Okej. Stare T P dwa na od Tropika. Pokażę tył. Tylko żeby się nie wyspały, bo będzie słabo. Z drugiej strony. O tak, o tak. Na N W P. Też bardzo fajne. Bum bum, y, bum bum y, od Tomaszka. Bum bum A jest na, na opakowaniu, a bum bum same na petardzie, czyli ta najmocniejsza wersja. T P osiem od Tomaszka. Bomb Bon od y, Prywatex Pyro. Mm. siedem sztuk. Ile tu? E, nie, osiem sztuk Horror jeden od od czekaj, S T Illu. Sprawdzę. Od kogo?
S T Ilutulestic, tak. Kolor Salute Extra od Bomba Shop, nie Phoenix, ponieważ Fe-, Phoenix produkował tylko czerwone, a Bomba Shop produkował y, y, pomarańczowe i Extra Louty. Achtungi od Komety, kolejna paczka Blue Corsair od Hestii, Bączki od Jorge, Cyrkoblice od Komety, dwie paczki Skull od Komety, karabinek czterdziestostrzałowy od Pyromaxa, cracklingowe kulki od Triplexa, Saturn Missiles od Jorge, kolor saluty czerwone od Feniksa, Achtungi Hatch od Pol Expanse, Korsarka od Superpowera, Megatrash Explo od Pyrowatex Pyro, najmocniejsza wersja, Funke Szlagi trzy od Funke z dwa tysiące szesnastego, Titan Blitzy trzy z dwa tysiące szesnastego od Funke, Pyromix od Jorge z dwa tysiące trzynastego. No to petard chyba na tyle. To teraz takie fajerwerki. Dwie paczki Artillery, Artillery Shells od Komety, pakowane po dwanaście kul. Chciałem wziąć jedną paczkę po dziesięć, ale bardziej się opłacało po dwanaście. Thundering King od Bright Sky. Killery partia dwa tysiące dwudziesta druga od Jorge. O takie luźne rakiety na sztuki jest tutaj, są od Surexa, od Jorge i Triplexa i od Maxema. Chyba, nie, tak, nie, nie ma Maxema. Trzy paczki Shell Rockets od Argento trzydzieści osiem milimetrów. Dwie paczki Thunder Airbomb od, od Pyromaxa. Partia dwa tysiące dwudziesta druga. Z wyrzutni to tak. Stutum stustrzałowy dwadzieścia milimetrów od Pyromaxa. Fireball X X L od Pyromaxa szesnaście strzałów pięćdziesiąt milimetrów. Titan, Titan od Pyromaxa dwadzieścia strzałów pięćdziesiąt milimetrów. Albion od Jorge dwadzieścia pięć milimetrów trzydzieści sześć strzałów. Wizery, Wizerion Triplexa dwadzieścia, trzydzieści sześć strzałów dwadzieścia pięć milimetrów.
Hector od, od Jorge trzydzieści milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów. Hard od Pyromaxa dziewięć strzałów, pięćdziesiąt milimetrów. Selen od Pyromaxa dziewięć strzałów, dwadzieścia milimetrów. Venus od Pyromaxa szesnaście strzałów, dwadzieścia milimetrów. Red Blue od Funke dwadzieścia milimetrów, szesnaście strzałów, dwie. Titanium Salute od Pyromaxa dwadzieścia pięć strzałów, dwadzieścia milimetrów. No i to na tyle. Jeszcze tu jest takie luźne sztuki Thunder Bomb, ale to to na tyle. Ocencie staw w komentarzach. Taki. Bardzo się z niego cieszę. Więc, mm, o wiele więcej niż w tamtym roku. No to co? Chyba na tyle. A, jeszcze tutaj tysiąc N W P od Maxema. No i tyle najwidoczniej. Nic chyba nie przegapiłem. Tak mi się wydaje. A i P dwa tysiące N W P. Dobra, to chyba na tyle. Ocencie to w komentarzach. Ja się żegnam. Cześć.